Cześć. Kolejny film o Battletechu. Tym razem w jakby perspektywie scenariuszy i kampanii, ponieważ Battletech tym się różni od wielu systemów figurkowych, że o ile można grać turnieje, są tak różne systemy punktowe do określania mocy poszczególnych figurek, ich siły ognia, prędkości, po prostu zaawansowania technologicznego, że tak powiem, to jednak on się świetnie sprawdza, zresztą podobnie jak systemy historyczne, żetonowe, które w latach 80. Królowały w Polsce trochę dłużej <laughs> na stołach. Świetnie sprawdza się w scenariuszach, ponieważ ma bardzo bogate uniwersum. Te scenariusze można osadzić, no tak, że tak powiem, historycznie, o ile w Battletechu może mówić o czymś związanym z historią. Jest dużo wojen opisanych, dużo konfliktów, dużo bitew i można sobie spróbować rozegrać na planszy lub na makiecie, jak ktoś lubi. Zależy, jak kto woli. I chcę o tym trochę powiedzieć. Kiedy spotykamy takich figurkowców, tak, bitewniakowców w jakimś klubie, to zazwyczaj wygląda to tak, że jest organizator, który rzuca kostkami i wtedy mówi: ty grasz tym, ty grasz tym, jesteśmy umówieni na jakieś punkty, jakąś częścią armii muszą być takie jednostki podstawowe, żeby nie było tak, że sami jakieś supermagowie są w armii. No, to jest Warhammer, tak? Tak to wygląda. I dobrze, że tak wygląda, ponieważ no, każdy wydawca wie, że najlepszym sposobem na sprzedaż figurek jest dobra scena turniejowa, bo <laughs> kiedy tylko pojawia się nowy kodeks, kiedy tylko pojawiają się nowe figurki, to każdy chce je mieć, spróbować wykorzystać w swojej armii, a jeżeli się sprawdza, to no to czemu nie, jeżeli opłaca się punktowo? To się po prostu do armii wkłada. Co można powiedzieć o Battletechu? Battletech również coś takiego ma. Jest dosyć skomplikowany system punktowy o nazwie Battle Value i Battle Value 2.0, dzisiaj obowiązujący. Co ten system robi? Ten system próbuje jakby podsumować figurkę pod kątem każdej innej broni, którą posiada, czyli jeżeli ma broń pozwalającą, broń energetyczną, długodystansową, no to się tam dolicza mu punkty. Jeżeli ma broń na amunicję, to na przykład jeżeli nie ma Takiego no, case'a. Wy nie wiecie może, co to jest. To jest po prostu taka właściwość amunicji, która powoduje, że jeżeli ona wybuchnie w środku mecha przed wystrzeleniem, to całość nie rozleci w powietrze, <laughs> tylko rozleci się tylko ta część mecha, w której ta amunicja jest. Więc jeżeli jest tego pozbawiony, to sam fakt posiadania tej amunicji może mu ten battle value obniżyć. Tak? Za broń oczywiście się dolicza te punkty, ale za amunicję się obniża. To jest bardzo skomplikowane, ale na szczęście wartość battle value jest podana dla każdego mecha na jego karcie, więc nie trzeba tego samodzielnie rozliczać, to było dosyć trudne. Kiedy się robi własnego mecha, no trzeba mu wtedy policzyć ten battle value. Na szczęście są programy komputerowe do tego, ponieważ normalny człowiek nie jest w stanie tego zrobić na papierze. <laughs> To może zrobić ewentualnie pracownik Fasy, który to kiedyś tam wymyślał. Ale mówimy sobie dzisiaj o scenariuszach. Scenariusze są wszędzie do Battletecha. Na każdym kawałku papieru, na który mogli oni cokolwiek wrzucić i się zmieściło, są scenariusze. W podstawce polskiej, proszę bardzo, są 4 scenariusze. Wykorzystuję oczywiście tylko mapki Battletech, które były do dyspozycji. To jest generalnie polski start, to jest ekwiwalent trzeciej edycji amerykańskiej. Tam też były tylko te dwie mapki, co ma swoje następstwa i to dosyć fajne, ponieważ no, wyszły podręczniki, które to wykorzystywały, tak, no, ktoś mógł nie mieć innych map po prostu, więc gramy na tych. O tym później powiem. No, dla przykładu powiem jeszcze o kilku książkach ze scenariuszami. Starter amerykański, scenariusze oczywiście z mapami troszeczkę bardziej różnorodnymi, ponieważ tam są 4. Zarówno w instrukcji od WizKids, nie, to FunPro wydał ten wcześniejszy starter, jak i Catalysta, te scenariusze są, mapy są te same. W hexpackach, proszę bardzo, scenariusze oczywiście promujące kafelki z terenem, całkiem nie swoją drogą. W Recruit Sheetach też jakiś scenariusz się znalazł. Przepraszam, mój silnik od mecha się włączył, ale może nie będzie tak tego słychać. No to jest fajne, tak? Scenariuszy jest dużo. Scenariusze są ładne. Podane jest, jakie są mechy na każdą stronę, jaki jest tam pilotaż i genery dla każdego pilota, po której stronie mapy stoją i tak dalej. Powiem jeszcze może o tym, że w starterach są pewne wskazówki do tego, jak zrobić własne scenariusze. Zaraz to znajdę. Ponieważ właśnie przyglądam kartki. Tu jest coś takiego. Na końcu scenariuszy jest coś takiego jak reklamówka trochę starter booka Sword and the Dragon. To są bitwy Kuritów i Davianów. Wyszły takie startery dwa, no za bardzo się nie sprzedały. Ale to cóż, nie przeszkadzają, nie pomagają, tak? Po prostu sobie może sobie kupić.
I tu jest troszeczkę napisany tak zwany rozdział Mission Types. Co właściwie ci piloci w mechach robią? Jakie dowódcy dostają przydziały? Jakie zadanie wykonują, tak? Po prostu po co te mechy są, jak się je wykorzystuje? No przypuśćmy do obrony, do zmiany, no. Do obrony jakiegoś punktu, do ataku na piratów, do, nie wiem, zluzowania poprzedniego regimentu mechów, który się zmęczył, jakieś mają uszkodzenia, trzeba to naprawić, ludzie są zmęczeni, by tam przepustki im się dało, to wychodzicie. Dużo materiałów dużo pomysłów na kampanię, ale mimo wszystko to jest fajne, jeżeli gracie w swojej grupie. Natomiast jeżeli idziecie na konwent albo dopadacie jakichś ludzi, którzy grają, a wcześniej nie znaliście, to wypadałoby mieć jakiś podkład w zasadach oficjalnych i umówić się, my gramy według zasad takich i takich z tej i takiej książki. To jak chcecie z nami grać, to przeczytajcie, albo pożyczymy, skserujecie sobie. Przeczytajcie, o co w tym chodzi i no i gramy. No i są takie oficjalne zasady. Battletech doczekał się kilku systemów kampanijnych, ponieważ no, gra jest dość stara. Ale że zasady gry na planszy się jako tako nie zmieniły, nawet bardzo się nie zmieniły, te również stare zasady pasują do nowych wydań, do najnowszych figurek. Pokażę Wam pierwszy z nich, który chciałem zaprezentować, w sumie drugi i trzeci, ponieważ chciałem pokazać trzy rodzaje z tego gąszcza, który po prostu jest. Pierwszy, który chciałem pokazać, ponieważ jest najlepszy dla nowych graczy, jest taka książka First Strike, to można kupić na Battle Corpsie i w paru innych miejscach za tam parę dolarów PDF-a. Ta książka jest przeznaczona dla nowych graczy, którzy dopiero co kupili starter amerykański, trzecią edycję, czyli mają te dwie mapy Battletech, podobnie jak posiadacze Encora, czyli polskiego wydania. No z tym, że to są trochę inne figurki, więc jeżeli ktoś ma Encore, to musi popracować sobie trochę. A jeżeli ktoś ma starter amerykański i polski, co się wielu graczom w Polsce zdarza, nie musi nic kupować. Wszystkie figurki ma, wszystkie mapy już ma, żeby mógł sobie te wszystkie scenariusze z tej książki zagrać. Oprócz tego jest taka fajna kampania Descent into Darkness. Jesteśmy Davionami oczywiście, ponieważ no, Davionfile w latach 90. przeważali w Battletechu. Tak przynajmniej przypuszczam. I co ten scenariusz ma? No, lądujemy dropshipem na jakiejś planecie i musimy zgarnąć jakiegoś generała, który się zbuntował i robi jakąś prywatną armię. No dobra. W dropshipie mamy troszeczkę Zapasów amunicji, trochę broni na wymianę, gdyby nam któraś pierdyknęła, troszeczkę pancerza na wymianę, jeżeli się tam pozdziera w czasie walki, więc trzeba tak, to są tylko trzy misje niby, tak, ale trzeba oszczędnie gospodarować amunicją i zapasami, ponieważ no, na przykład jeżeli widzimy, że przeciwko w garści, to nie szarżować, postrzelać do niego po prostu tak, żeby no, w końcu się wykrwawi i oszczędzać amunicję, tak nie strzelać bez sensu, jeżeli mamy rzut na dwunastkach. To jest troszeczkę można pokombinować i no nie zawsze rzucenie wszystkiego do przodu się opłaci, tak? Na turnieju tak, to się opłaci czasami, ponieważ jeżeli widzimy, że mam przewagę, to można troszeczkę zaszarżować i skończyć w czasie, tak, żeby to było takie bardziej, żeby to pełne zwycięstwo to było po prostu. No bo na każdą grę jest tam ileś minut i trzeba się wyrobić. Może tak powiem tylko na poboczu. Jeżeli ktoś ma tą książkę ze startera amerykańskiego, z Catalysta, to część dotycząca taktyki i walki mechami, to jest tu trochę dalej, o tu, to jest Ctrl V z First Strike'a, tak? Czyli zorientowali się, że ten stary podręcznik jest fajny, troszeczkę przedrukowali, ale nie dali scenariuszy, które tam były. Co troszeczkę, moim zdaniem, to był błąd. Dlaczego scenariusze są fajne? Wykorzystują figurki, które są w starterze. Nic więcej nie trzeba kupować. Jak mówię, jeżeli ktoś ma CGL-a lub starsze wydanie WizKida i do tego polskie wydanie, ma wszystko. Ma mapy, ma wszystkie figury, które są potrzebne, może wszystkie scenariusze sobie zrobić. Oprócz tego jest Creating Scenarios. Pierwszy taki podstawowy, dosyć prosty system do tworzenia scenariuszy. I tak w stylu fazy rzucamy na wszystko. Od tego, jakiego typu ta misja będzie, czyli to będzie Storm Fight, każdy na każdego, takie same siły mamy i do walki, tak? Czy to będzie misja Hold the Line, czyli ja mam dwa razy mniej mechów niż atakujący, ale mam za to bardziej wyszkolone załogi, muszę przetrzymać ich atak. Ok. Czy to może być Breakthrough, czyli muszę przebić się mechami na drugą stronę mapy. I mniej mi zniszczy tym mechów przeciwnik, tym lepiej. Do takiej rzeczy wyobraźcie sobie, jak skład mojej jednostki i piloci, którzy w niej są. Ponieważ w początkowym, że tak powiem, fazie Battletecha jeszcze punktów jako tako nie było, tych Battle Value, do określania, jak bardzo mech jest zaawansowany.
i jakie ma możliwości bojowe. Tutaj na przykład się rzucało. I w kampaniach nowych również coś takiego jest, jako opcja, można to wykorzystywać. To jest przeciwieństwo tego systemu turniejowego o 180 stopni. W drugą stronę po prostu. Rzucamy jaką lancę mechów mamy, czy lekką, zwiadowczą, czy średnią, ciężką, czy szturmową. Przypuśćmy, wyrzuciło nam się, że mamy średnią. Ok. No to sprawdzamy, jakie te mechy w tej średniej lance są. Przypuśćmy, rzuciłem sobie dwójkę na 1K6. No dobra, to mamy jednego lekkiego, dwa średnie, jednego ciężkiego. No to rzucam sobie kostką, jakie mechy <laughs> w tej lance są. Przypuśćmy, że trafiłem sobie... No, mam panterę, mam... Co tam jeszcze mówię? Derwisza. Taki fajny rzut jest wygenerować. <laughs> Dobrze, mam panterę, derwisza, trebucheta i grasshoppera. No, po prostu marzenie, tak? Każdego gracza, ale mogę mieć zamiast tego może być Spider, Whipword, Enforcer i nie wiem, Dragon. Tak? To jest średnia lanca i to jest średnia lanca. Jedna z nich ma przewagę, owszem, ma i to znaczną, nad drugą. Z tym, że Battletech to nie jest system, w którym ten, kto ma więcej kostek, ten wygrywa. Tutaj naprawdę trzeba trochę pokombinować w czasie gry i jeżeli ktoś dobrze wykorzystuje teren, to i tak sobie wypracuje lepsze modyfikatory do trafień niż przeciwnik i będzie po prostu zadawał większe obrażenia. No to jest kwestia po prostu wprawy. O czym zresztą traktuje również ta książka. Jest napisane, jak wykorzystywać teren, jak wykorzystywać zasięgi na swoich broniach, jak zbierać modyfikatory tak, żebyśmy mieli lepszy niż przeciwnik, jak się ustawić względem przeciwnika, jeżeli na tej broni na tej ręce ma broń, a na drugiej nie ma, to gdzie stanąć, żeby no, ta ręka jakoś tak nie mogła nas wyczaić, tak? Żeby nie dało się nas trafić. Nawet po odwróceniu korpusu. Ale idziemy dalej. Dalsze losowe rzeczy, bo to nie wszystko oczywiście. No rzucamy sobie, jaki poziom wyszkolenia ma nasza lanca, nasi mechawojownicy. No i sobie rzuciliśmy, ale to nie koniec. Dla każdego jednego mechawojownika rzuca się później, sprawdzając w tabelce dla zielonych, regularów, weteranów i elitarnych, jakie stacje on będzie miał. Stację pilota, czyli podstawowa kara do trafienia, którą ma tak przy strzale z każdej jednej broni. Jeżeli ma współczynnik gunnery na czwórce, tak jak generalnie większość mechów sferycznych ma, większość pilotów, no to jeżeli jest idealna sytuacja, mój mech stoi, mech przeciwnika stoi, jest czysty strzał, żadnych przeszkód terenowych, nic po drodze, no to na czwórce albo więcej trafiam. To oczywiście te mechy, które są potem dodawane, zwykle rzuca się na ósemkach, dziewiątkach, ale trafia się, ale no generalnie im wyższa stacja pilota, tym gorzej.
Im niższe, ten podstawowy współczynnik trudności jest mniejszy. Więc nawet jedno oczko w dół potrafi zrobić różnicę. Co zresztą bardzo widać w systemie Battle Value 2. Jeżeli chcemy podnieść stację pilotowi, musimy przemnożyć Battle Value przez 1,5. W przypadku ciężkich mechów to jest naprawdę dużo. Ale idąc dalej, mamy tu również, żeby nie było tak do końca losowo, taki bardzo prosty, bardzo podstawowy system punktowania tych mechów. To jest zrobione według tonażu, tak, że tak powiem, na oko i jest tutaj napisane o każdym mechu z podstawki, ile punktów on ma, żeby go wystawić tak do gry. Również może to pokazywać, ile punktów przeciwnik zyskał za ustrzelenie takiego mecha i ewentualnie określenie jakichś tam poziomu zwycięstwa, że tak powiem. No, na przykład wszystkich celów nie zrobiliśmy, ale zniszczyliśmy Atlasa, no to się trochę liczy. Przeciwnik nie ma tyle atlasów, żeby sobie po prostu pozwolić na tracenie ich na lewo i prawo, nie? Więc to jest taki bardzo prosty system punktowy. Z tym, że no tu nie ma wszystkich mechów z polskiej podstawki i z nowej amerykańskiej, więc trzeba tak na oko sobie te punkty, bazując na tym, co tu jest, samemu pomyśleć. Ale to nie jest duży problem. Co dalej? No w tej książce, jak mówiłem, Battletech ma bardzo rozbudowaną linię fabularną. Tutaj są takie podstawowe, najbardziej znane konflikty w sferze wewnętrznej. Od czwartej sukcesyjnej, czyli tej, że powiem, epoce Mad Maxa, kiedy poziom technologii był bardzo niski, jak na taki 30 wiek, do ataku klanów, czyli do takiego renesansu technologicznego, który potem nastąpił. Można sobie wymyśleć, gdzie te nasze wojny mogły mieć miejsce i dostosować na przykład no, możliwości tak wystawienia coraz lepszych jednostek do tego. Przejdziemy teraz do czegoś innego, o czym już mówiłem, ale chcę w kontekście tych systemów scenariuszowych o tym powiedzieć. Teraz jest promowane przez wydawcę, przez Catalyst Game Labs, coś takiego jak Warchest. Zasady są w dwóch miejscach. Jest Chaos Campaign, taki darmowy PDF do ściągnięcia. To jest tam 9 stron raptem. I można sobie szybko, szybko go przejrzeć. Czy on jest prosty? Nie. Troszkę trzeba się nagłowić, jak on działa. W tych moich filmikach o Chaos Campaign możecie sobie to poczytać. W swojej bardziej, znaczy może nie dużo bardziej, ale trochę bardziej skomplikowanej wersji, bardziej rozbudowanej, uwzględniającej przewagę takiego nowoczesnego techu nad starymi mechami. On jest już w płatnym PDF lub książce, jak to woli, Total Chaos. Troszeczkę jest udziwnione zdobywanie tak zwanych support pointów, czyli takiej, można powiedzieć, renomy jednostki, za którą można kupować mechy, amunicję, naprawiać się i tak dalej.
Jest bardzo dużo kampanii, które wykorzystują właśnie ten system. Między innymi to, o czym też już mówiłem. I pokażę przykładową misję, która była w Falconii na Steineru. Przykładowo tutaj jest tak zwany touchpoint, jest wstępik taki fabularny troszeczkę, planeta, rozkładanie jednostek, kto jest obrońcą, kto jest atakującym. Czasami obrońca ma na przykład 120% sił atakujących. To się rozlicza najlepiej według właśnie battle value. Po prostu sprawdzić, atakujący wymyśla, czym będzie atakował. To jest wszystko jedno, może zdobyć wszystkimi mechaniki ma, może zaatakować tylko kilkoma. Jego głowa. Może sobie wymyślić, co chce. No, warto tutaj trochę zdrowego rozsądku zachować, <laughs> ponieważ no, zazwyczaj im więcej mechów wystawi, tym większą przeciwnik będzie miał przewagę, bo obrońca często ma na przykład 115 czy 120% sił atakującego. Nie, więc nie można przeszarżować, bo po prostu się tego nie wygra. Jest napisane, ile kosztuje w ogóle przystąpienie do tej misji, ponieważ ileś tam punktów trzeba stracić, żeby w ogóle ją do niej przystąpić, ale trochę można zarobić. Nie mówiąc o tym, że kampanię trzeba przejść, żeby zwyciężyć, tak, jeśli nasza jednostka, przypuśćmy, osiągnęła ostateczny cel, tak, i mogła wziąć udział w największych bitwach pod koniec kampanii, bo przecież to jest najfajniejsze. System Warchest trochę skomplikowany, wymagający Game Mastera niekoniecznie, no ale jednak dobrze jest, jeżeli chociaż jedna osoba świetnie zna zasady i jest w miarę bezstronna, czyli na przykład dowodzi jedną ze stron, a dwóch czy trzech graczy głowi się, jakby tutaj przejść ten scenariusz, dyskutuje, jaką tu taktykę zastosować, którego mechanizm przeskanować, którego zniszczyć, którego nie, którego się bardziej opłaca, tak, albo pomiędzy misjami, co naprawić, czego nie naprawić, którego pilota sobie zalevelować, bo to też trochę kosztuje. No nie dużo, ale trochę kosztuje. Warto dbać o tych pilotów, więc lepiej nie tracić mecha w czasie bitwy, bo potem zalevelować kolejnego, to znowu kilka misji trzeba przejść. Niezły system, ale wymagający troszeczkę obliczeń <laughs> pomiędzy misjami, no więcej troszeczkę. Liczenie tych support pointów jest dosyć żmudne. No w terenie trzeba mieć kalkulator po prostu, bo inaczej się nie da. W domu można przysiąść na dłużej przed komputerem i spróbować to policzyć. Dużo roboty, <laughs> ale no każda kampania jest lepsza od gry na punkty po prostu, bo to się z czasem po prostu nudzi. Więc polecam również to. A że czas mi się kończy, to w kolejnym filmie powiem o najbardziej skomplikowanym systemie, jaki widziałem w każdym bitewniaku do kampanii, który jest nigdzie indziej, tylko w Strategic Operations, czyli najgrubszej instrukcji do Battletecha, jaką widział świat. Więc za chwilę będę i dzięki za oglądanie.